Dziecko, chcecie
Biało-czerwono, narodowo, czy w takich warunkach niemiecki owczarek ma prawo bytu?
mordercy Polaków, ręce precz od małolatków, zdjąć im przepaskę, jeszcze raz i spojrzeć w oczy, jednak to dziewczęce ciało krwią już mroczy. Teraz patrzę w lustro i tak moje są niepewne, żeby poczuć się lepiej chcę zobaczyć swoje, jeszcze twoje oczy się nie boją, są wesołe i płomienne.
Kto kogo? Niemiec Polaków, czy Polacy Niemca? Przekonamy się za chwilę.
Chcę odrzec ten żeby poczuć się bezpiecznie.
Wszystko się okaże. Kto kogo, czy oni jego, czy on ich.
Widzę siłę nadzwyczajną, chociaż w rękach ciebie mają słabość i tobie nie znajdą. Patrzę w twoje oczy, chociaż zdjęcie biało-czarne, widzę twoją twarz, gdy mijam zakłady karne, partyzantko uśmiechnięta jednocześnie jak ze skały.
Jeszcze sekundy i będzie wiadomo. Na razie policja pojawiła się. Po co? Po to, żeby rozganiać ich, ale okazuje się, że widać tylko ogon niemieckiego.
Co ja mogę zrobić, zagram dla ciebie kawałek. Patrzę w twoje oczy, chociaż zdjęcie biało-czarne, widzę twoją twarz, gdy mijam zakłady karne, partyzantko uśmiechnięta jednocześnie jak ze skały.
Biało-czerwoni pozostali pod sceną, a niemiecki
Co ja mogę zrobić, zagram dla ciebie kawałek. Chciałbym ciebie poznać, chciałbym iść z tobą za rękę, jeśli przyglądałaś mi szczęście gdzieś po lesie, siądźmy razem przy ognisku.
odchodzi. Otchłań.
Zaśpiewaj mi piosenkę, partyzantko w twoich oczach odbijają się płomienie. Choć